O, wiesz co, Pi?
No.
Chodź, pogramy sobie w coś na matfliperach.
O, dobrze, zagrajmy. Czekaj, ale w co zagramy?
Może w zbiory.
O, zgoda, w to jestem świetny.
A znowu się przechwalasz jak zwykle.
Moje są trójkąty.
A moje figury piegowate.
Jakie to masz na myśli, Sigmo?
Właśnie przeglądałem słownik wyrazów ziemskich i ten mi się najbardziej spodobał. Piegowaci są ziemianie, którzy mają twarze w kropki.
O, ziemianie w kropki, żartujesz chyba.
Grajmy prędko. O, piegowate, piegowate.
Trójkąty!
No więc czyje są te figury?
No, moje, przecież moje są wszystkie trójkąty.
<laughs> Nieprawda, bo trójkąty piegowate są nasze.
Jak to? Czekaj, zaraz, zaraz. Trójkąty piegowate są częścią wspólną zbioru trójkątów i zbioru
Figur piegowatych, a więc remis. Gramy dalej.